Idziemy w moim kolejnym odcinku, czyli Gekson. Dzisiaj powiem, że sprzedałem taką miłą piosenkę Antex Cadre na cztery strony świata. Przechodźmy do filmiku. Hej, czy pamiętasz? Ja się, się przyznać, nie że znów nie mogłem zrobić nic. Niepotrzebnie Złamanych pary zasad Głośno niewypowiedzianych słów Zbyt dużo już Tego, Tego czego tak badni mi Nie potrafi dać mi nikt Gdy jesteś obok wciąż uśmiecham się Jak stąd uciec dobrze wiem, jakby nie zobaczyć łez, musisz wiedzieć, że umiem zmienić świat na już. czasu, niż bez strachu. Potrzeba no nam no, odnaleźć no, sens. Nigdy no, nie wiem, dokąd. No, dokąd to no, do Jedno no, mnie nie no, wraca no, kiedy chcesz, więc bierz no, no, się. Jak no, stąd no, uciec, no, dobrze no, wiem, no, tak, no, tak no, by nie Łez. Musisz wiedzieć, Musisz wiedzieć że... że umiem zmienić świat na już. Działaj nie jeden tak. Sprawia, że umiem. Pa! Nie zapomnijcie o łapkę w górę, subskrypcjach i kanał i kanał Gekson.